Channelling Kryona z dnia 28 czerwca 2020 roku, przekazany w North Carolinie. Tytuł channelingu: Uzdrawianie, część czwarta. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mała organizacyjna uwaga przed rozpoczęciem słuchania tego channelingu. W tym channelingu Kryon proponuje krótką medytację. W związku z tym dobrze byłoby słuchać tego channelingu w warunkach domowych lub też w jakimś spokojnym miejscu, gdzie taka medytacja będzie możliwa. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam do wysłuchania channelingu.
Witajcie, jestem Kryon od usług magnetycznych. Ludzkie ciało reaguje różnie na robienie channelingu. Są tacy, którzy się zupełnie wyłączają i nie pamiętają nic, ale i tak w czasie channelingu ich ciała zostają wzmocnione, aby móc dostarczyć te wiadomości, które są podawane w channelingu. Są też tacy, którzy mogą chodzić w czasie tej funkcji lub siedzieć, tak jak widzicie w tej chwili. Wszystko to zależy od indywidualnego człowieka, od tego, na co on pozwala, aby działo się w jego ciele. 31 lat temu mój partner siedział w miejscu, które uzgodniliśmy. Tam mój partner zażądał, aby mógł słyszeć wszystko, co mówi w czasie channelingu. Odpowiedziałem mu: w porządku, ale będą pewne granice, ponieważ będziesz używać części swojego mózgu, aby słyszeć to, co mówisz. W związku z tym w czasie channelingu musisz pozostać siedząc na krześle. I nawet w takiej pozycji musisz uważać na balans ciała. I w zasadzie nie będziesz mógł robić channelingu, gdybyś stał. Mój partner normalnie siedzi. Jeżeli stoi, to musi się czegoś trzymać. Mówię wam o tym, dlatego że będzie to związane z tym, o czym będę mówił dalej. W sytuacji, w której następuje channeling, zostaje wykreowana energia, która nie jest energią z tej planety. I jest to energia dostępna dla tych, którzy chcą ją wziąć. Będą tacy, którzy wysłuchają tych wiadomości, wstaną i sobie pójdą. Będą również tacy, których ta energia tak ogarnie, że nawet nie będą mogli mówić. To jest wolny wybór i związany jest z tym, o czym będę mówił następnie. Tak więc człowiek może ześrodkować swoją uwagę na tym, co słyszy. Część tej uwagi skupi się na tym, co on słyszy lub też z czego robi notatki.
Następna warstwa wpłynie na jego energię. I są jeszcze następne warstwy. I człowiek zmienia się pod wpływem tej energii. To jest to, co channeling potrafi wyprodukować. Nie każdy channeling jest taki sam. Im dłużej człowiek wykonuje channeling, tym bardziej ten channeling staje się czysty. To wynika z tego, że człowiek, który robi channeling, staje się bardziej doświadczony i potrafi się włączyć w tą energię i być w tym specjalnym miejscu, kiedy następuje channeling. Gdzie ty się znajdujesz, Lee Carroll? On w dalszym ciągu tego nie wie. Możemy powiedzieć, że przenosimy go w pokoju w miejsce, gdzie może intensywnie słuchać. Ale on zrozumiał bardzo dawno temu, że to nie on mówi. Słyszy swój głos, ale rozumie, że oddał ten głos i swój intelekt na to, aby mógł być channeling i zaufa, że to jest bezpieczne. I przez te parę dziesiątków lat, kiedy to robimy, to zaufanie się nie zmieniło, bo informacja, którą ja podaję, jest prawdziwa. Zawsze podaję informacje przesycone miłością i współczuciem i wskazuję na tą specjalną miłość Stwórcy dla człowieka. Z czasem intensywność tych channelingów się zwiększyła i mój partner wypracował sobie sposób na to, gdzie ma być, co robić. On wychodzi na zewnątrz i rozmawia z grupami, bo on bardzo lubi rozmawiać z grupami. Chce widzieć uczestników oko w oko. Bardzo lubi również bezpośredni dotyk. Chcę powiedzieć o czymś, co zdarzyło się niedawno, a o czym on nie mówi. Jeżeli popatrzycie na jego rozkład jazdy, to wiecie, że prawie co tygodnia pakuje walizkę i udaje się w inne miejsce. I jedzie, aby złożyć ludziom wizytę. Nie wizytuje wielu. Czasami jest to grupa 100 osób, czasami 300, czasami więcej. I następnie robi to samo i to samo i znów. Ale nie będzie tego kontynuował w ten sam sposób, ze względu na to, że mam dla niego pewne instrukcje. Będzie musiał to zmienić, zaadaptować. Ale mój drogi partnerze, nie martw się. W dalszym ciągu będziesz mógł jeździć i spotykać ludzi, widzieć ich reakcje. On bardzo lubi być w otoczeniu ludzi. Ja go rozumiem. Ale dlaczego te liczby, których spotyka, są tak małe, chociaż ma tyle informacji do przekazania? Ostatnio odczucie ludzi, którzy go słuchają, było takie, że channelingi są coraz bardziej mocne.
Tak było, ale to, co on mówił, nie było aż tak różne. Więc co było różne? Powiem wam. Pole wokół niego, jak robi channeling, stało się bardziej intensywne, wzmocnione. Było wzmocnione w wykładniczym stopniu i ludzie zaczęli to odczuwać. Co się tu dzieje, Lee? Zapytam mojego partnera, który słucha intensywnie w tej chwili. Wiele razy szturchałem go, aby zaczął mówić o zmianach. Zmianach, które czuje. Około 6 miesięcy temu mój partner był w Peru i spotkał się tam z szamanem. Szamanem, który ma czystą linię, linię dziedzictwa szamanów. Szamanem, który przeszedł przez wszystkie potrzebne treningi. Jest to rzeczywisty szaman. Nazywał się Nicolas Pekar. Znany jest z tego, że wyszedł z miejsca, gdzie mieszka jego plemię, aby nauczać o kosmologii, którą zna z informacji szamańskich, aby mówić o prawdach znanych w jego plemieniu. Mój partner pojechał tam, aby się z nim spotkać. Pojechał z grupą. Przebywali razem około tygodnia. Było to dla niego bardzo głębokie przeżycie. Wiele razy łzy puszczały mu się z oczu, bo wiadomości, jakie usłyszał od Nikolasa, pochodzące z starożytnej wiedzy jego plemienia, były bardzo podobne do tych, które ja przekazuję. Czy jesteście zaskoczeni tym, że prawda to jest prawda? Mój partner uczestniczył w ceremonii, której nie oczekiwał i nie wiedział, co się dzieje. I była to pierwsza rzecz, którą Nikolas zrobił razem z grupą w jego ośrodku nauki. Mój partner został poproszony, aby usiąść w krześle i dano mu pewne rzeczy do ubrania. I wtedy Nikolas zapytał, ile masz lat? Zapytał również obecnych, jak długo Lee był channelerem i przekazywał te swoje spirytualne informacje. Te dwie rzeczy pozwoliły Nikolasowi zrobić coś następnego. Była to pełna inicjacja mojego partnera do poziomu kosmologii plemienia Hiram. Szaman zrobił to w asyście trzech innych plemiennych pastorów. Wszystko, co mój partner pamięta, to to, że kazano mu rzucić jakiś dziwny liść, bo wiecie, że on jest uparty. Także tyle pamięta. Inni też coś mówili, coś robili, ale on tego nie zarejestrował.
Nie podał to w swoich informacjach, ani nie mówił o tym. Nikolas musiał wiedzieć, jak długo Lee robi to, co robi, dlatego że w jego plemieniu potrzebny jest czas jednej generacji, aby zostać poddanym inicjacji na jakiś poziom. Dla Lee był to kamień milowy, ale on to przeoczył. A to, co szaman zrobił, to było podniesienie energii nie tylko dla obszaru jego plemienia, ale również dla całej ziemi. A dla Lee podniesienie do poziomu czegoś następnego, co może robić. Teraz powiem wam, co się dzieje. Mój partnerze, stworzyłeś wokół siebie nowy rodzaj pola, pola uzdrawiającego, pole, które uzdrawia również jego upartość. I następnie wrzucono cię w czas wirusa, kiedy nie mogłeś wyjeżdżać i odwiedzać ludzi. Nie mogłeś się bezpośrednio spotykać. Musiałeś nauczyć się, jak przekazywać wiadomości z jednego miejsca. A teraz możesz odczuć rezultat tych wydarzeń, bo od teraz to, co jesteś w stanie zrobić, będąc w tym nowym, wzmocnionym polu, o którym opowiem za chwilę, nie tylko będziesz mógł oddziaływać z tymi małymi grupami ludzi, z którymi się spotykasz, ale możesz swoje oddziaływanie i swój wpływ przenieść na cały świat. I to każdego tygodnia. Jest to nowy paradygmat dla ciebie, przed który się broniłeś i broniłeś i broniłeś. Tak, panie Karol. I teraz to już wyszło. Powiedziałem to publicznie, więc już nie możesz się wycofać. To się nazywa superupartość. To jest on. Czasami broni się rękami i nogami, aby go gdzieś zaprowadzić. Podobnie jak to było, kiedy go prowadzono do mnie. Od teraz i dalej stworzysz sesje uzdrawiające. Ty nie zostaniesz uzdrawiaczem. Chcę to powiedzieć jasno, aby nie było wątpliwości, bo to wymaga bardzo długiego treningu. Zamiast tego stwarzać będziesz uzdrawiającą energię, w której ludzie mogą siedzieć, aby ludzie tam będący mogli się sami uzdrawiać lub też przekazywać tą energię innym, aby oni się uzdrawiali. Nigdy nie myślałeś, że to będzie cel twojego życia. To urośnie do takich rozmiarów, że zrozumiesz, kim jesteś rzeczywiście. Bo kiedy ludzie usłyszą imię Kryona, będą chcieli znajdować się wewnątrz kręgu, kręgu, o którym za chwilę opowiem, bo będzie to stworzenie kręgu wielowymiarowej energii, gdzie ludzie mogą przyjść i zanurzyć się w tą energię. I wtedy poczują efekty, których normalnie nie obserwują w życiu. Będą to efekty wzmocnienia energii, które ty już obserwowałeś w swoim życiu, mój partnerze. Będą to wzmocnione efekty tego, że indywidualni ludzie będą zdolni zmienić swoją biologię. To, co nazywamy uzdrawianiem. Czujesz, o czym mówię, partnerze. I to są w tej chwili instrukcje dla ciebie. I teraz wiesz, że te media, które teraz używasz, mogą być do tego użyte. Wiesz również o tym, że energia, którą wytwarzasz w czasie channelingu, jest kwantowa, a kwantowa energia nie uznaje odległości i nie będzie miało znaczenia, czy ktoś siedzi przed tobą, czy jest tysiące kilometrów od ciebie. Czułeś to już w czasie channelingów, które robiliśmy, bo już miałeś doświadczenia z tym, że ludzie ci reportowali o dobrych wynikach, rezultatach, kiedy słuchali channelingu, a byli bardzo daleko od ciebie. Ale nie martw się, w dalszym ciągu będziesz channelował mnie, w dalszym ciągu w channelingach będzie nauka, będą poruszane kwestie naukowe, ale tu masz dokładniejsze instrukcje tego, co będzie. Chcę, abyś zorganizował tygodniowe spotkania i nie musisz nigdzie jechać. Będzie to prawie każdego tygodnia. Od czasu do czasu możesz sobie wziąć jeden tydzień wolny. Chcę, abyś zorganizował sesje uzdrawiające, uzdrawiające dla Ziemi. Będzie to niezależne od tego, ile osób będzie w tym uczestniczyło. 4 lub tysiące. Chcemy, abyś wykreował pewną przestrzeń, o której zaraz ci powiemy. I chcemy, aby ci, którzy będą w tym uczestniczyli, robili to w zupełnie inny sposób niż dotychczas. Będą to sesje uzdrawiające, o których ludzie będą mówili w różnych miejscach na planecie o tym, co się stało, co się wydarzyło. Zorganizujesz to dla nich, a potem rozpoczniesz coś, co nazwiemy kręgiem 12. Zaprosisz wszystkich, którzy będą tego słuchali i będą w tym uczestniczyli, aby byli jednym z 12. Oczywiście ci, którzy myślą liniowo, od razu powiedzą, no jak to, jest tylko 12 miejsc w kręgu 12. Ale moi drodzy, w tym kręgu będziecie siedzieć w towarzystwie mistrzów. Ja przyprowadzę mistrzów. To jak to będzie z tymi liczbami, Kryonie?
Nadal nie rozumiecie. Zapraszam was, abyście byli jednym z 12, bo jesteście wspaniali. Czy rozumiecie? 12 mistrzów w kręgu i jesteś jednym z nich. I w tym kręgu zrobimy płomień w środku. Kolor płomienia rozpocznie się jako fioletowy. Niektórzy wiedzą, gdzie zmierzamy, niektórzy nie, ale to, co chcemy wykreować, to będzie pole kwantowe. Da okazję ludziom usiąść w środku i odczuwać coś lub nie odczuwać. Nie będzie to dotyczyło spontanicznych remisji. Będzie to dotyczyło tego, aby zrozumieć, kim jesteś. Także różne rzeczy będą odczuwane w tym kręgu. Chcę, aby te spotkania były tygodniowe i chcę, aby niektóre w każdym miesiącu były bezpłatne. Także nie będzie to ograniczone tylko do tych, którzy żyją w obfitości. Tak jak to było z moimi przekazami, chcę, aby te, które będą bezpłatne, miały taką samą jakość jak te płatne. I to jest program dla ciebie. W tym czasie możesz również podróżować, brać udział w konferencjach, ale te sesje chciałbym, aby były tygodniowo. I już widzę, jak głowa ci się kręci i zaczynasz kombinować, jak to zrobić tygodniowo. Pokażemy ci. Tak więc, moi drodzy, chcecie z tym uczestniczyć? Chcecie to poczuć? I to jest dla tych wszystkich, którzy zawsze wiedzieli, że jest coś. Partnerze, chcę, abyś zaczynał te spotkania od zdania: podejdźcie bliżej, połączcie się ze mną w kręgu 12. I chcę, abyś zaprosił tam mistrzów, którzy wzmocnią tą energię, wzmocnią ten płomień w środku, aby było tak, jak w lemuryjskim kręgu nauczania. I chcę, abyś spotkał tam tych wszystkich, z których każdy będzie we własnym kręgu 12. Tych, którzy będą uczestniczyć, proszę, aby usiedli na krześle, zamknęli oczy i przygotowywali się na silne odczucia. Zróbcie to w tej chwili, bo ja kreuję dla was okręg 12, aby zrobić symulację tego, co będzie. To było zawsze w planie, zawsze było w planie, że możesz przyjść do miejsca, w którym nie tylko będzie informacja, ale miejsca, w którym odczujesz energię, aby wejść w pole, poczuć go Z pomocą mistrza, który jest przy tobie. Będziecie zaskoczeni mistrzami, których ja tam będę przyprowadzał. A fioletowy płomień w środku powinien dać ci wskazówkę, kto to będzie. Przyprowadzę bowiem mistrza Saint Germaina. On już tu jest. Czy siedzicie i macie oczy zamknięte? Czy czujecie nasilenie się energii? Niektórzy mogą dostać dreszczy. Niektórzy mogą dostawać rewelacje. Niektórzy czuć uzdrawianie. Wpływa to na wszystkie wasze cztery atrybuty, o których mówiłem, atrybuty w ciele. Bo bycie w towarzystwie tych, którzy uzdrawiali, którzy mogą rozmawiać z każdą komórką waszego ciała, może dać wam odpowiedź na wiele pytań oraz zrozumienie tego, że jesteście uświęceni. Czyż nie wiecie, że jesteście tu, aby się nie martwić, aby nie chorować? A to wszystko jest częścią tej wielkiej przemiany, bo nadszedł czas, abyście się podnieśli z tej starej energii i żyli w zdrowym ciele. Dostaniecie intuicyjne informacje o tym, co zrobić następnego, w jaki sposób wcielać to w swoje życie, jak otrzymać to uzdrawianie, o które prosiliście. Energia, którą kreuję w tej chwili, jest bardzo mocna, bo mój partner przeszedł przez generację treningu i on jest szamanem, prawdziwym szamanem. I to daje mu kwalifikację na robienie tego, co robi. Nie jako uzdrawiacz, ale ten, który pozwala na uzdrawianie. I to jest energia, w której teraz jesteście. Energia w kręgu 12. I to była próbka tego, co będzie dalej. I nawet ci, którzy w tej chwili słuchają mojego głosu, mogą dostać uzdrowienie. Będziemy o tym mówić jeszcze później. I teraz, mój partnerze, skoro ogłosiłem to publicznie, to już nie możesz wycofać się. I na pewno byś tego nie zrobił, gdybyś wiedział, ile ludzi będzie przychodziło w przyszłości i jak wielu z nich wyjdzie zmienionych w stosunku do tego, jak przyszli. To jest nowy sposób nauczania. A teraz ci, którzy siedzieli w kręgu, mogą już wstać i w przenośni wyjść z kręgu. A wychodząc z tego kręgu, poczujecie, jak energia się zmniejsza. Mój partnerze, chcę, abyś zrobił miejsce Takie, gdzie ludzie będą reportować to, co wydarzyło się, kiedy siedzieli w kręgu. To będzie kanał, gdzie inni mogą tego słuchać. Słuchać wiarygodnych reportaży. Także będą to rzeczy, których poprzednio nie robiłeś, ale teraz chcę, abyś to zrobił. Wszystko w twoim życiu układa się tak, abyś mógł to zrobić. Już teraz obserwujesz synchroniczności wokół ciebie. Synchroniczności, aby to było zrobione i działało. Bo widzisz to już w tym, co robisz. I wiesz dobrze, o czym mówię. Jest to początek nowego tematu dla Kryona. Popatrz więc na to. I tak to jest.
Tłumaczył dla Państwa Janusz Grabowski.